Dzień dobry w naszym programie. Dzisiaj jest kolejne nasze wspólne nagranie. Moim gościem jest Robercik. Robercik jest moim synkiem. Robercik ma ile lat?
10.
Robercik niedawno skończył 10 lat. Chodzi do szkoły podstawowej, do klasy... Jakiej chodzi do klasy?
Trzeciej.
Trzeciej. I dzisiaj ma okazję opowiedzieć o swoich zainteresowaniach. Opowiedz mi, Roberciku, co lubisz robić po szkole?
Grać w gry komputerowe, grać w piłkę nożną,
Okej, a w jakie gry komputerowe grasz?
Fortnite'a, Minecrafta.
Dużo czasu spędzasz przed komputerem?
Średnio.
Średnio, to znaczy ile?
Czyli godzina?
Okej, a tata co na to mówi, mama?
Nic.
Okej, to trzeba będzie wyciąć. <laughs> A oprócz grania w gry komputerowe, to mówisz o piłce nożnej.
No.
Chciałbyś być piłkarzem?
Niezbyt.
Nie? A jakiś inny rodzaj sportu cię interesuje oprócz piłki nożnej?
Niezbyt.
Niezbyt.
Bo będzie trzeba się tam uczyć tego na nowo.
Jasne. Ale kiedyś chodziłeś na basen, prawda?
Tak.
I co o tym sądzisz?
Nie wiem, umiem pływać coś tam. Nie chce mi się.
Mhm. Okej, żabka. No to opowiedz mi, czy chciałbyś gdzieś pojechać na jakąś wycieczkę? Jakie miejsce chciałbyś odwiedzić, jeżeli miałbyś możliwość wyjazdu tego lata?
Do Francji, do Paryża.
Mhm. Dlaczego Paryż i Francja?
Bo jest tam wieża Eiffla.
A co oprócz wieży Eiffla jest w Paryżu?
Nie wiem.
Okej, dobrze. Wszystko.